Nie masz szybkiej dostawy? Zapłacisz więcej za kliknięcie w Allegro Ads. Allegro zmieniło algorytm Allegro Ads i teraz jakość oferty jeszcze bardziej zyskała na znaczeniu. Jakie są konsekwencje? Co to dla nas znaczy? Już odpowiadam. Zacznijmy od początku. Czym jest algorytm Allegro Ads? Algorytm to po prostu zasady, bardzo skomplikowane reguły, według których um, komputer decyduje, kto powinien się wyświetlić na danym zapytaniu, czyli kto powinien wyświetlić reklamę. To jest licytacja, jak wiemy, czyli jeżeli reklamuje się dwóch sprzedawców, jeden daje pięćdziesiąt groszy, drugi daje pięćdziesiąt pięć groszy, no to jak ktoś wpisuje, że wyszukuje, nie wiem, rower damski i oni obaj sprzedają rowery, no to wtedy teoretycznie powinien wyświetlić się ten, który płaci więcej, bo daje pięćdziesiąt pięć groszy i się wyświetla. W teorii to tak działa, właściwie w teorii to nie do końca tak działa, bo to jest tylko jeden ten aspekt cenowy. No i algorytm ma za zadanie po pierwsze dobrać odpowiednie oferty, czyli jeżeli ktoś wpisze rower damski, albo jeżeli wpisze rower z zieloną ramą, no to zadaniem algorytmu jest przejrzeć te oferty, które ktoś reklamuje i wybrać tę, która powinna najlepiej pasować do zapytania. I nie tylko pasować do zapytania, ale też do tego, czego oczekuje klient, czy dobrać taką ofertę, która będzie miała największą szansę, że on ją kupi, no bo wtedy to jest zysk dla Allegro, wiadomo, że kupił, bo jest prowizja, no i za samo kliknięcie. No i od drugiej strony, czyli w jaki sposób algorytm decyduje, który sprzedawca powinien zostać wybrany i która oferta powinna się pojawić. No i można powiedzieć, że są takie trzy czynniki, które wpływają na to, czyli właśnie na to, kto wygra, czyli właśnie stawka C P C, kto da wyższą, konkurencja, czyli ile jest konkurencji i ile jest zapytań, czyli ile da się tych zapytań wygrać. No i właśnie na koniec ta jakość. Na tę jakość wpływało też to, w jaki sposób oferta była klikana i w jaki sposób ten przedmiot był kupowany, czy bardziej chodzi o ilości. No bo tak, w Allegro Ads płacimy za klik, czyli na, co, na czym zależy Allegro? Allegro zależy na tym, żeby zarabiać. Jeżeli on wyświetli klientowi tw- jakąś ofertę, czy twoją ofertę i ona nie zainteresuje tego klienta, czy będzie źle dopasowana, no to on nie kliknie. No i w tym momencie Allegro zmarnowało szansę na zarobek, bo gdyby wyświetliło lepszą ofertę, która zachęci klienta do kliknięcia, no to on na tym kliknięciu zarobi, bo płacimy za kliknięcie.
Więc to jest ten czynnik, że jeżeli Allegro wyświetli Twoją ofertę, czy ten algorytm wyświetli Twoją ofertę jako reklamę klientowi ileś tam razy, nie wiem, tysiąc razy, no i na te tysiąc bardzo mało osób kliknie, to jest dla niego informacja, że klienci nie są tym zainteresowani, no i on mniej chętnie będzie tę reklamę pokazywał, żeby po prostu zarabiać, więc to znaczy, żeby zarabiać, będzie pokazywał czy inne reklamy, a twojej nie. I to jest ten jeden e, punkt, na którym zarabia, kliknięcia. Drugi to konwersje, czyli zależy Allegro na tym, żeby pokazać ofertę, która nie tylko się klika, ale też sprzedaje, no bo ze sprzedaży, co naturalne, e, ma prowizję. No i tak, tak samo tutaj to działa, że jeżeli jest dużo wejść, a jest mało zakupów, no to znaczy, że oferta w jakiś sposób jest atrakcyjna, ludzie tam klikają, nie wiem, fajny tytuł, fajny tytuł, fajna oferta, dobra cena, super sprzedawca budzi zaufane, zaufanie, wchodzą tam i okazuje się, że, że to jednak, nie wiem, nie ma jakiegoś takiego rozmiaru, którego szukają, czy przedmiot w środku jest źle opisany, czegoś tam brakuje, no i ostatecznie nie decydują się na zakup. No i na czym polega ten nowy algorytm? Jak to Allegro opisało, powinien być bardziej zgodny z tym, jak działa wyszukiwanie organiczne. No i jak wiadomo, wyszukiwanie organiczne działa głównie po trafności. Więc to już nie jest tylko kwestia słów kluczowych, tylko bardziej całościowo właśnie jakości i trafności. A jak mówiłem o tych konwersjach i kliknięciach, to mogła Ci się zapalić lampka, bo te właśnie konwersje, czy też polubienia, nie tylko zakupy, kliknięcia i wszystkie aktywności związane z tą swoją ofertą są właśnie dużą częścią trafności. No więc ta duża część i tak zostaje taka sama, więc to pod tym względem nie będą ogromne zmiany, natomiast dochodzą nowe elementy do tego nowego algorytmu, bo jeżeli to będzie po trafności, to większe znaczenie mają atrybuty. Jeżeli wpiszesz na przykład czerwona koszula w wyszukiwarkę organiczną Allegro, to pojawią Ci się oferty, które są koszulą, ale nie mają w tytule, że jest czerwona. Mają to w atrybutach, bo w trafności czy w wyszukiwarce organicznej atrybuty są bardzo ważne i w Allegro Ads do tej pory nie były brane pod uwagę. Teraz na przykład będą. Więc jeżeli wykorzystujesz taki trik, że wpisujesz słowa kluczowe w dodatkowe atrybuty czy w kod producenta, możesz tak zrobić, że na przykład wpiszesz tam jeszcze raz nazwę danego przedmiotu i to jest słowo kluczowe, dzięki temu łatwiej będziesz się pokazywał, czy Twoje oferty więcej razy się pokażą na te zapytania, wypozycjonują się wyżej. To jest nie do końca zgodne z regulaminem, natomiast fajnie działa organicznie, a teraz będzie mogło wpływać jeszcze na stawkę C P C w Allegro Ads. No i teraz mogę już wrócić do tego pierwszego zdania, którym zacząłem ten film, czyli jeżeli nie masz szybkiej wysyłki, to będziesz płacił więcej za C P C. No właśnie, teraz jak już wiesz, jak działają te algorytmy i szybkość wysyłki jest też elementem, który wpływa na trafność, a tym samym jeżeli nie masz wysyłki szybkiej, twoja trafność jest niżej i przez to, że jakościowy element jest gorszy dla algorytmu Allegro Ads, to on tobie będzie, czy od ciebie będzie chciał wyższą stawkę za wyświetlenie tej samej reklamy te, temu samemu klientowi niż in, od innego sprzedawcy, który też oferuje ten przedmiot, też się licytuje na tę frazę, ale ma e, szybką wysyłkę, czy jest wyżej w trafności. Więc e, takie ostatnie zdanie podsumowując, e, najważniejsza zmiana w tej zmianie algorytmów to jest po prostu to, że jakość e, nabiera jeszcze większego znaczenia, e, musisz uzupełniać atrybuty, musisz się starać, żeby Twoja obsługa była nienaganna, robić dobre oferty i oferować szybką wysyłkę. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli masz jakiś problem ze sprzedażą lub z Allegro Ads, napisz to proszę w komentarzu, a ja postaram się odpowiedzieć, czy to w komentarzu, czy nawet nagrać film, jeżeli temat będzie ciekawy. I nie zapomnij polubić i subskrybować, żeby tej odpowiedzi nie przegapić. Dzięki, cześć.